w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Dzisiejszych dożynek gminnych jest pani Anna Miszczak, rolniczka, mieszkanka Borysławic Zamkowych. Państwo Miszczakowie wychowują dwie córki, Alicję i Agatkę. Wspólnie z mężem Mateuszem prowadzą gospodarstwo rolne o powierzchni dwudziestu hektarów. Zajmują się hodowlą trzody chlewnej. Jak sama pisze, jej największą radością są córki i opieka nad nimi wypełnia jej cały czas.
Wszystkich mieszkańców, którzy zostali zgromadzeni na dzisiejszych dożynkach.
Panie, panowie, drodzy państwo, panie pośle, księże proboszczu, Bóg zapłać za podarowany mi chleb, symbol pracy rolników. Obiecuję, że będę dzielić go mądrze i sprawiedliwie, aby nie zabrakło w żadnej rodzinie na stole. Bóg zapłać.
Drodzy rolnicy, pani wojewodo, wszyscy zaproszeni goście. To dla mnie wielki zaszczyt dziękować Bogu za plony, bo jestem też rolnikiem. Tym bardziej większy zaszczyt, że mogę z wami tutaj dzisiaj uczestniczyć. Czas dożynek, tak silnie zapisanych w naszej polskiej narodowej tradycji, był od wieków czasem radości z dobrze wykonanej pracy. Wierzymy w boską opatrzność, wierzymy, że uczciwa, sumienna praca, taka jak praca rolnika, jest miła Najwyższemu. Uroczystość Święta Plonów to jeden z najpiękniejszych staropolskich obrzędów rolniczych, od wieków zakorzeniony w tradycji i duchowości naszego narodu. Ten piękny staropolski obyczaj, który stał się częścią naszej kultury i narodowej tożsamości, jest najlepszą okazją do wyrażenia wdzięczności rolnikom za ich całoroczny trud i pracę i uzyskane plony. W tym dniu rolniczego święta przyjmijcie wyrazy podziękowania i wyrazy głębokiego szacunku za codzienny wysiłek, za to, że w naszej ojczyźnie mamy dostatek żywności.